I witajcie w kolejnym dniu na kempingu. Dzisiaj pogoda nam nie dopisuje. Jak widać, jest mokro. Dziś przez całą noc padało. E, teraz też jeszcze sobie kropi. A my musimy się powoli zwijać. Mamy cały mokry przedsionek. Trochę nas to martwi, ale myślę, że po dojechaniu do domu gdzieś go sobie wysuszymy. A ja dzień zaczynam od zrobienia kawki. Kawki i herbatki dla Justyny. Kawka zaparzona. Ja jeszcze ugrzałem kiełbaskę i kotlecik ze wczoraj. Proszę, synek. Nie? <laughs> I siadamy do śniadanka. Chciałem wam powiedzieć, że bardzo fajnie nam się sprawdziły te kijki do kiełbasek. Ten, ta góra jest zrobiona, wydaje mi się, że to jest stal nierdzewna. To jest aluminium, więc są lekkie. I naprawdę nie spodziewałem się, że będą aż takie fajne. Jak za osiem złotych to był bardzo fajny zakup. Jeżeli gdzieś będziecie widzieć w jakimś markecie, kupcie sobie, bardzo fajne. I jemy śniadanko. Przed wyjazdem przyjechaliśmy sobie na teren Parku Narodowego Bory Tucholskie. Wchodzimy właśnie na punkt widokowy z widokiem na Jezioro Charzykowskie. Troszeczkę się dotlenić i wybiegać dzieci przed podróżą.
Ale super.
Tam nasz
Nasz kemping?
Tak.
No co ty?
Tam w oddali widać plażę i zwodzony most w miejscowości Małe Swornegacie, które znajduje się jakieś dziewięć kilometrów od Swornych Gaci.
Tutaj. Cześć!
Cześć.
Ale fajnie.
Nowa. Cześć nowa.
Mhm.
Fajnie to.
Tak.
W okolicy znajduje się mnóstwo ścieżek rowerowych, dlatego jeżeli jesteście fanami turystyki rowerowej, to polecamy Wam to miejsce. Są to naprawdę dobrze przygotowane ścieżki. Niektóre mają <laughs> lepszą nawierzchnię niż drogi tutaj w okolicy. Teoś zaliczył wywrotkę, podniosła go Maja i biegną dalej. Ceny do Parku Borów Tucholskich nie są wysokie. Jak tutaj na każdej informacji macie, trzy złote bilet normalny i złoty pięćdziesiąt bilet ulgowy. Wróciliśmy sobie na kemping. Ja jeszcze gotuję wodę w takiej wiatce, bo już zwijamy nasz obóz. Przedsionek troszeczkę przesechł, ale znowu zaczyna padać deszcz, więc musimy się spieszyć. Przedsionek mamy złożony. Chciałem Wam tylko jeszcze pokazać, zobaczcie. Mamy jeszcze jedną kreskę akumulatora. W sumie to cztery dni światła w środku, trzy dni światła na zewnątrz i cztery dni pompki wody, dwadzieścia amperogodzin. I nawet jeszcze sporo zostaje, światła się świecą normalną jasnością, jeszcze nie przygasają.
Jedziemy do domu!
Uuu.
Uhu, wrac.
Popakowaliśmy się, popakowaliśmy się, jesteśmy cali mokrzy. Ach, przyjechaliśmy z deszczem i z deszczem odjeżdżamy. Mam nadzieję, że nie zabierzemy tego deszczu ze sobą do domu.
Oby nie. Świetnie. <laughs> Siebie nagrałam. Pa, pa, Sfornegacie. Pa, pa. Dzieci, pa.
Tym razem na powrocie nie dajemy się prowadzić nawigacji. Jedziemy po prostu z włączoną mapką i zerkamy na nią. Jedziemy po staremu na orientację. A propos tego skakania i uderzania na hak, udało mi się zniwelować ten dyskomfort. Opuściłem troszeczkę, popuściłem powietrza z przyczepki, a dobiłem troszeczkę tył. I tak naprawdę teraz jazda jest bardzo, jedziemy po takiej zwykłej, nie jakiejś super równej drodze. I naprawdę nie ma, nie czuję tej różnicy już między tą nową osią a y, zawieszeniem resorowym. Bo tak jak zostawiamy nawigowanie Marzence, to ona lubi nas zawsze gdzieś posłać na małą wycieczkę krajoznawczą. Lubi nam pokazać nowe miejsca, mało uczęszczane. Także teraz jedziemy według swojego widzimisię, a na mapę patrzymy tylko dla kontroli. Wracając do osi, oś zmieniliśmy dlatego, że marzy nam się gdzieś jakaś dalsza wyprawa, gdzieś poza granicę. Na razie nie będziemy zdradzać, gdzie byśmy chcieli jechać.
Ale widoki.
O, fajna droga. Na razie nie chcielibyśmy wam zdradzać, niech to będzie niespodzianką. A ze względu na to, że no ten rok jest troszeczkę niepewny z uwagi na koronawirusa. W radiu dopiero co słyszeliśmy, że mają wrócić niektóre obostrzenia. Mówi się o przymusowej kwarantannie dla powracających z zagranicy. Także ten rok, rok sobie odpuszczamy, pojeździmy sobie nie aż tak daleko, jakbyśmy chcieli, ale nie chcielibyśmy też właśnie utknąć na kwarantannie po powrocie, co by rozłożyło całkiem nasze plany. No i nie chcielibyśmy nagle wracać do kraju, jeżeli okaże się, że granice znowu będą zamykane. Także, no ten, jak mówię, no, ten rok jest taki na przeczekanie. Zobaczymy, jak to będzie wszystko dalej. Na razie świetnie bawimy się tu u nas w kraju. A kiedy sytuacja się wyklaruje, będziemy mogli was zabrać, zaprosić was gdzieś dalej. Zatrzymaliśmy się na pauzę na mopie, czyli miejscu e, obsługi podróżujących. E, chyba dobrze tłumaczymy ten skrót. Przy drodze krajowej numer sześć. Tak, żeby się przewietrzyć troszeczkę i odpocząć. Dzieci dzielnie przejechały jakieś dwieście kilometrów, tak mi się wydaje.
Więc zasługują na to, żeby troszeczkę rozprostować kostki, żeby pobiegać. Chcieliśmy Wam polecić e, kamping, na którym byliśmy. To był kamping nad Jeziorem Łąckim. E, tym razem e, zna-, zajechaliśmy tam przypadkiem. Nie rezerwowaliśmy wcześniej. <laughs> Tak. <laughs> Tady, tady. E, chcieliśmy Wam szczerze polecić kamping, na którym byliśmy. Nazywał się Nad Jeziorem Łąckim.
Nad jeziorem Łąckim.
E, było to bardzo fajne miejsce. Może nie był specjalnie luksusowy, ale, e, był spokój, było dużo miejsca, nie było tłoku, było naprawdę przyjemnie.
Był spokój.
Nie był też drogi, e, bo za nasz zestaw i naszą czwórkę zapłaciliśmy czterdzieści sześć złotych na dobę. E, prąd kosztował nas pięć złotych na dobę, był pisany z licznika. Także zobaczcie, jaka jest różnica, jak czasem, e, ceny na polach kempingowych za, za dobę prądu dochodzą do dwudziestu złotych, a my mieliśmy podłączoną lodówkę. E, no w dzień wiadomo, ładowarki, e, ładowały nam telefony, gimbala, powerbanki, a w nocy mieliśmy cały czas włączony nasz grzejniczek, żeby nie było czasem zimno, mm, bo temperatura jednej nocy też spadła do dwunastu stopni. Właściciele są, e, bardzo mili, bardzo pomocni i ogólna atmosfera na polu jest taka naprawdę fajna. Wcześniej na mopach, e, były takie place zabaw. W tej chwili już na którymś z kolei widzimy, że nie ma. Nie wiem, czy to chyba ze względu na zaistniałą sytuację zostały pozbierane. Chociaż tu nawet nie widać, żeby coś tu stało, chyba że pokryto to, e, na szybko nową nawierzchnią. No nie wiem. Jeżeli wiecie, ta wybieg dla dzieci, możliwe, nie? Pa- no plac zabaw był.
Zabaw był. Ale nie da się tego zamknąć.
To taki teraz, y, padok jak dla koni. W sumie po co komu plac zabaw? Wtedy dzieci, e, mają troszkę rozrywki, ale nie chcą ruszyć dalej w drogę. A tak pobiegają, wybiegają się. Jak już się zmęczą, to można jechać dalej. Ktoś kiedyś, e, zapytał w komentarzu, skąd, e, można brać wodę w podróży. Jak widzicie, na takich miejscach obsługi jest woda. Można sobie spokojnie uzupełnić zbiornik. I proszę, jak nie ma huśtawki, zawsze można sobie coś, y, zorganizować. Wystarczy tylko być kreatywnym. Także my już ruszamy sobie dalej, jedziemy do domku, a z wami się żegnamy. Do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia, cześć!
Cześć.
Teoś, pa!